Wiem, że wszystkim zapracowanym mamom albo zaganianym studentom brakuje czasu na przygotowywanie obiadów, dlatego dzisiaj zapraszam Was na przepis, który jest wprost dla nas wszystkich, bo przyrządzimy indyka, a przygotowanie tego indyka właściwie opiera się tylko na tym, że zrobimy samodzielnie pesto i piekarnik włączymy i tak będziemy przygotowywać swój obiad. Zajmie nam to naprawdę chwilę, a reszta będzie robiła się sama. Tak przygotowany indyk bądź kurczak, w zależności od tego, jakie wybierzecie mięso, będzie bardzo soczysty. Podamy mięso z frytkami z batatów oraz prostą sałatką. Zapraszam. Najpierw musimy zrobić pesto, ale nie będziemy potrzebowali jakichś dużych ilości, więc tutaj mamy dosłownie garść bazylii i garść pietruszki. Wkrajamy teraz tutaj ząbek czosnku. Dodajemy garść pestek dyni podsmażonych wcześniej na patelni, sól i oliwę z oliwek. Całość blendujemy. Tutaj w pojemniku mam filet z indyka, równie dobrze może to być po prostu kurczak pokrojony na takie niewielkie kawałki. I teraz tutaj dodajemy nasze pesto. Dodajemy sok z cytryny, niedużo, jakieś 2-3 łyżki. I doprawiamy jeszcze do smaku solą, pieprzem albo na przykład papryczką chili, jeśli wolicie bardziej ostre. I całość teraz mieszamy. Zależy nam na tym, żeby pesto dobrze pokryło wszystkie kawałki mięsa. I teraz najlepsze jest to, że wkładamy do lodówki i może tam stać całą dobę i następnego dnia możemy sobie przygotować to mięso. Zaraz pokażę Wam jak, ale możemy też włożyć do zamrażarki, na przykład w woreczku strunowym i zamrozić. A następnie, jeśli będziemy chcieli odmrozić, to wkładamy na noc do lodówki, rozmrażamy mięso i będziemy później dalej je już zapiekać. Teraz mięso przekładamy do naczynia, w którym będziemy zapiekać. To może być takie naczynie żaroodporne albo naczynie do tarty, które ja teraz też mam. I dodajemy tutaj jeszcze kilka suszonych pomidorów. Całość przykryjemy teraz folią aluminiową. I będziemy teraz zapiekać w piekarniku, opcja góra-dół, przez jakieś 35 minut w temperaturze 180 stopni. I do tego usmażymy sobie frytki z batatów. Tutaj są już obrane, pokrojone bataty. Wyglądają jak takie klasyczne frytki, chociaż są na pewno grubsze. Takie lubimy najbardziej. Delikatnie skrapiamy je teraz oliwą z oliwek.
I przyprawiamy przyprawami. Możemy dodać tutaj na przykład jakąś gałązkę rozmarynu, jeśli mamy. I całość wstawiamy do piekarnika. I tak wygląda gotowa potrawa. Podajemy mięso z frytkami z batatów oraz z prostą sałatką. Tutaj akurat jest rukola, pomidorki, pestki dyni, czarnuszka i delikatnie polane wszystko jest oliwą z oliwek. Ja życzę Wam smacznego, a po więcej przepisów zapraszam Was na www.ugotowani.tv.